Na razie nie planujemy, aby dopłaty do nawozów były realizowane w latach następnych, dlatego że też myślę, że sytuacja cenowa i relacji cenowych nawozów do zbóż ulegnie normalizacji. Być może na wyższym poziomie, ale jednak te relacje cen zbóż do nawozów jakoś się ustabilizują. Ten moment jest o tyle trudny, że część rolników sprzedała zboże jeszcze po niskich cenach, na przykład tuż po zbiorach, czyli w sierpniu, wrześniu ubiegłego roku, a nawozy jest zmuszana kupić po wysokich cenach. I stąd ten dysonans taki między jedną ceną a drugą. Mam nadzieję, że rok następny będzie już rokiem stabilnym. Być może będą to ceny na poziomie wyższym, ale jednak porównywalne jedne z drugimi. No jesteśmy, spodziewamy się, że będą to dość powszechne dopłaty. Znaczy prawie, no nie wiem czy wszyscy, ale myślę, że zdecydowana większość rolników skorzysta z tej możliwości dopłat, bo kupowali nawozy albo jesienią, albo jeszcze kupią teraz, więc wszyscy będą chcieli skorzystać z tej możliwości dopłat, więc to zainteresowanie na pewno będzie duże. Znaczy, to jest dopłata z budżetu krajowego, podkreślam bardzo mocno. Ona wymagała tylko zgody Komisji Europejskiej, żeby potraktowana była jako legalna pomoc publiczna dla rolników. Każdy kraj może wprowadzić takie dopłaty. Komunikat Komisji Europejskiej mówi wprost o możliwościach stosowania dopłat krajowych dla każdego kraju, dla każdego rolnika. Natomiast to jest rozporządzenie, czyli komunikat Komisji z 24 marca, który określa pewne ramy i wszyscy mogą się dostosować. Polska co prawda była pierwszym wnioskodawcą, inicjatorem tych dopłat, jak na razie jedynym, ale to nie stoi w przeszkodzie, żeby inni mogli też stosować, więc tu nie uważam za powód do krytyki, ale jeśli jest zazdrość, to niech też zastosują u siebie, więc tu nie ma żadnych przeszkód. Na pewno dopłaty do nawozów w części będą rekompensować koszty produkcji. To jest między innymi właśnie ceny nawozów, pewnie i środki ochrony roślin, więc te dopłaty są taką rekompensatą, tu nie ma wątpliwości. To nie jest zresztą jedyna rzecz, którą wspieramy rolników, to jest między innymi dopłaty do paliwa rolniczego, ale też i obniżenie akcyzy na paliwo, obniżenie VAT-u na paliwo i na nawozy, zresztą na nawozy VAT wynosi 0% w tej chwili. Ale tak naprawdę też pragnę podkreślić, żeby też konsumenci czy mieszkańcy miast nie zazdrościli rolnikom, bo tak naprawdę to przekłada się później na cenę produktów rolnych. To dzięki temu żywność nie zdrożeje o tyle, jakby mogła zdrożeć bez tych dopłat. Więc to jest tak naprawdę działanie antyinflacyjne, antydrożyźniane, bo niestety Putin wprowadził nam drożyznę w Europie, więc tu musimy przeciwdziałać i to przeciwdziałanie jest, te dopłaty do nawozów są między innymi przeciwdziałaniem drożyźnie, jeśli chodzi o żywność, produkty żywnościowe. Mam nadzieję, że ono będzie tutaj skuteczne.